It's your spirit that was changed when you got born again.
To twój duch się zmienił, kiedy narodziłeś się na nowo.
It was created in righteousness and true holiness.
Zostałeś stworzony w sprawiedliwości i prawdziwej świętości i według listu do Efezjan jeden trzynaście natychmiast zostałeś zapieczętowany przez Ducha Świętego, próżniowo zapakowany.
And then according to Ephesians one thirteen, you were immediately sealed by the Holy Spirit, vacuum packed. The Holy Spirit has encased your perfect born-again spirit.
Duch Święty zakrył twojego doskonałego, narodzonego na nowo ducha.
If you are committed to God and following God, I'm telling you, you're a success if you're being sold into slavery.
Jeśli oddałeś się Bogu i idziesz za Nim, to zapewniam cię, że masz powodzenie, nawet jeśli sprzedano cię do niewoli, skłamano o tobie czy zamknięto w więzieniu.
You're a success if you've been lied about and put in prison. God is pleased with you.
Podobasz się Bogu. Bóg cię kocha i jest z ciebie bardziej zadowolony, niż sobie to uświadamiasz.
God loves you. He's more pleased with you than what any of us know.
It was like I had no reason anymore to be sick, to have pain, to be fearful.
To tak, jakbym nie miała już żadnego powodu, aby być chora, aby cierpieć ból, aby się bać. Jak z nocy w dzień moje życie uległo zupełnej zmianie.
From dark to daylight, my life has changed very, very much. I found my God.
Odnalazłam mojego Boga.
It has changed our life completely and everything.
To kompletnie zmieniło nasze życie.
I thought that I was not good enough, that God could not forgive me everything that I've done in my life.
Myślałem, że nie jestem wystarczająco dobry i Bóg nie może mi wszystkiego przebaczyć.
But then I came into the teaching of Andrew Wommack.
I wtedy natknąłem się na nauczanie Andrew Wommacka.
And I saw it on YouTube on a, on a one series about the true nature of God.
Obejrzałem na YouTubie nauczanie Prawdziwa Natura Boga. I to na zawsze zmieniło moje życie.
And it changed my life forever.
Um, and I just want to thank uh, Andrew Wommack for all what he has preaching and uh, what a blessing to the whole world.
Chcę podziękować Andrew Wommackowi. To, co głosi, jest błogosławieństwem dla całego świata. Zostań naszym partnerem. w w w kropka a w m polska kropka com. Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, świętującym pięćdziesięciolecie dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską. A teraz oddajemy głos Andrew, który będzie uczył ze Słowa Bożego o łasce, która jest mocą Ewangelii.
Welcome to our Thursday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w czwartkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm teaching through the book of Romans.
Nauczam dziś z listu do Rzymian.
I'm now nearing the end of my third week of this teaching, and I tell you, this just blesses me.
Zbliżam się do końca trzeciego tygodnia tego nauczania i mówię Ci, ono mnie błogosławi.
These are the scriptures that the Lord used to radically change my life.
Są to wersety, których Pan użył, by radykalnie zmienić moje życie.
So it's exciting to me to go back over it, but I'm also excited about the way that this will touch your life.
Dlatego ekscytuje mnie powrót do tego, ale jestem też podekscytowany sposobem, w jaki one dotkną Twojego życia.
If you open up your heart and receive this, you will never be the same.
Jeśli otworzysz swoje serce i je przyjmiesz, nigdy nie będziesz taki sam.
I tell you, if you cannot get the revelation that Paul is giving in the book of Romans without it radically changing your life, if the book of Romans and these verses that I'm teaching from don't just do something, and I mean get you excited and fired up, then you do not understand them.
Jeśli nie potrafisz zrozumieć objawienia, które Paweł przedstawia w liście do Rzymian, bez radykalnej zmiany w twoim życiu, jeśli list do Rzymian oraz wersety, z których nauczam, nie zrobią czegoś, nie podekscytują cię i nie zapalą, to znaczy, że ich nie rozumiesz.
Because once you understand this, this will release the power of God.
Bo kiedy to zrozumiesz, to uwolni Bożą moc.
It's as Paul said in Romans one sixteen, that the gospel is the power of God unto salvation.
Paweł powiedział w liście do Rzymian jeden szesnaście, że Ewangelia jest mocą Boga ku zbawieniu.
If you don't see the power of God working in your life, it's because you do not understand the gospel, which is what the book of Romans is revealing.
Jeśli nie widzisz Bożej mocy działającej w twoim życiu, jest tak, ponieważ nie rozumiesz Ewangelii, którą objawia list do Rzymian.
So again, let me just encourage you to please get these materials.
Dlatego zachęcam cię, abyś nabył te materiały.
I've got C Ds, I've got D V Ds.
Mam płyty C D, D V D.
This is actually a new teaching.
Jest to w zasadzie nowe nauczanie.
It's not, it's not new subject matter or anything, but this old teaching that we had was only four C Ds.
To nie jest nowy temat, ale stare nauczanie, które mieliśmy jedynie na czterech płytach. Teraz mamy sześć płyt, albo nawet więcej, nie jestem pewien.
Now we've got six in this thing, or even more. I'm not totally through with it.
Ta książka to potężna rzecz.
This book, it, it's just powerful stuff. It'll change your life.
Ona zmieni twoje życie, dlatego proszę, skorzystaj z tego, możesz wejść na naszą stronę i ściągnąć to za darmo, jeśli tak wolisz.
So please take advantage of this. You can go to our website and you can download all of this free if you want it that way. It's, I'm not doing this so that we can make money.
Nie robię tego, żebyśmy mogli zarobić pieniądze, staram się podać ci Ewangelię.
I'm trying to get the gospel out to you.
Jeśli ja zatroszczę się o to, do czego powołał mnie Bóg, Bóg zatroszczy się o moje finanse.
If I'll take care of doing what God called me to do, God will take care of me financially. And so I just encourage you to please get these materials.
Zachęcam cię jedynie, abyś nabył te materiały.
We're in Romans chapter five, and yesterday I was dealing in Romans chapter five, verses eight and nine.
Znajdujemy się w liście do Rzymian pięć. Wczoraj poruszałem list do Rzymian pięć od ósmego do dziewiątego wersetu i mówię ci, że te wersety zrewolucjonizowały moje życie.
And I tell you, these verses have just revolutionized my life. We're getting into some of the scriptures here that totally changed me.
Zbliżamy się do wersetów, które całkowicie mnie zmieniły.
Hopefully today I'll get on down into some of these verses, but I can remember the exact day, the exact place that I was when God gave me revelation of these verses.
Mam nadzieję, że dzisiaj dotrę do niektórych z nich, ale dokładnie pamiętam dzień i miejsce, w którym byłem, kiedy Bóg dał mi objawienie tych wersetów, a było to prawdopodobnie czterdzieści sześć lub czterdzieści siedem lat temu.
And it's been probably uh, forty-six or forty-seven years ago when I got a revelation of these verses, and, and I've never gotten over it.
Kiedy otrzymałem objawienie tych wersetów, nigdy mi się nie znudziły. One zmieniły moje życie.
They've changed my life.
W liście do Rzymian pięć osiem czytamy: lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
Romans chapter five, verse eight says, But God commended His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. And the real point is, He's not trying to get to that point that Jesus died for the ungodly, although that's a powerful point and that's a great truth.
I tak naprawdę On nie stara się pokazać, że Jezus zmarł za bezbożnych, chociaż jest to potężna, wspaniała prawda.
The real point is the next verse, where it says, Much more then, being justified by His blood, we shall be saved from wrath through Him.
Najważniejszy jest następny werset, w którym czytamy: tym bardziej więc teraz, będąc usprawiedliwieni Jego krwią, będziemy przez Niego ocaleni od gniewu. Paweł używa tego jako podstawy.
He's using this as a stepping stone, saying if God loved us so much that He died for us while we were yet sinners, then how much more does He love us now that we've accepted Him as our Savior?
Jeśli Bóg kochał nas tak bardzo, że umarł za nas, gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, to ile bardziej kocha nas teraz, kiedy przyjęliśmy Go jako naszego Zbawiciela? Na tym zakończyłem wczorajszy program.
And yet, this is what I ended yesterday's program with.
Kościół jako całość uważa, o ileż mniej On kocha nas teraz.
The church as a whole believes how much less does He love us now. I've actually heard people compare it to that, you know what, you may be merciful to your neighbor's children.
Słyszałem nawet ludzi porównujących to do tego, że możesz być miłosierny dla dzieci swoich sąsiadów i możesz odpuścić im różne rzeczy, ale kiedy chodzi o twoje dzieci, będziesz surowy, będziesz je bić i dyscyplinować.
You may let them get by with things, but boy, when it's your children, you're gonna be strict. You'll whoop them. You will, you will discipline them. You will do something.
Słyszałem ludzi nauczających, że Bóg jest bardziej surowy dla nas, jako wierzących, niż dla niewierzących.
And I've actually heard people teach that God is stricter on us as believers than He is on an unbeliever.
Te wersety mówią coś odwrotnego.
These verses are saying just the opposite.
Jeśli Bóg kochał cię na tyle, że okazał ci swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byłeś grzesznikiem, On umarł za ciebie, to o ileż bardziej kocha cię teraz.
If God loved you enough that He commended His love towards you and that while you were yet a sinner, He died for you, how much more does He love you now?
Są jednak ludzie oglądający ten program, miałem do czynienia z wieloma ludźmi i słyszałem to setki razy.
And yet there are people watching this program, because I've, I've dealt with a lot of people and I've heard this hundreds of times, that there are people watching this program who you came to the Lord and you had been living in sin.
Są ludzie oglądający ten program, którzy przyszli do Pana, którzy żyli w grzechu.
You knew you didn't deserve a thing.
Wiedziałeś, że na nic nie zasługujesz?
Somebody shared with you that God loved you.
Ktoś powiedział ci, że Bóg cię kocha, przyjąłeś zbawienie i byłeś ogarnięty Bożą miłością, tym, że Bóg kocha cię nawet po tym, jak popełniłeś cudzołóstwo, po tym, jak byłeś pijakiem czy narkomanem.
You received salvation, and you were just, you were overwhelmed with God's love, that God would love you, even after you've committed adultery, after you've been a drunk, after you've been a doper, after you've done all of these mean things, and you just were like on a honeymoon with God because, man, the grass was greener, the sky was bluer, everything was awesome when you first got Born again.
Po tych wszystkich podłych rzeczach, które zrobiłeś, byłeś jak na miesiącu miodowym z Bogiem, ponieważ trawa była bardziej zielona, niebo bardziej niebieskie. Wszystko było wspaniałe, kiedy narodziłeś się na nowo. I wtedy poszedłeś do kościoła i zacząłeś słyszeć, jeśli nie oddajesz dziesięciny, Bóg nie będzie ci błogosławił.
And then you go to church and you start hearing something about, if you aren't tithing, God won't bless you.
Ale nie oddawałeś dziesięciny, kiedy narodziłeś się na nowo.
Well, you weren't tithing when you got born again, and yet you received this and you received the love of God.
A jednak przyjąłeś miłość, ale teraz idziesz do kościoła i odkrywasz, ups, muszę oddawać dziesięcinę lub Bóg mnie nie pobłogosławi.
But now you go to church and find out, oops, I got a tithe or God won't bless me. God doesn't love me. And then you gotta find out you gotta start reading your Bible an hour a day.
Bóg mnie nie kocha. Potem dowiadujesz się, że musisz czytać Biblię godzinę dziennie i że musisz traktować swoją żonę w taki sposób i zanim się obejrzysz, myślisz, myślałem, że Bóg był ze mnie zadowolony.
And then you find out that you gotta start treating your wife this <laughs> way. And you gotta, and before you know it, it's like, oh God, I thought God was pleased with me. Well, that was before you got born again.
Cóż, to było zanim narodziłeś się na nowo.
He extended everything to you. But now that you're saved, you've got to start working and doing this.
On wszystko ci zaoferował, ale teraz, skoro jesteś zbawiony, musisz zacząć pracować i robić różne rzeczy.
And there's a lot of people that they have a brief honeymoon period until they find out all of the things they've got to start doing now to appease God and to please God.
Jest wiele osób, które miały krótki miesiąc miodowy, dopóki nie dowiedziały się o wszystkich rzeczach, które muszą zacząć robić, żeby uspokoić i zadowolić Boga. Mówię ci, to jest złe, to jest złe.
And I'm telling you, that's wrong.
Bóg tak tego nie zaplanował.
That's wrong. That is not the way that God meant for it to be. You know, I actually uh, used to use this tract that was put out.
Używałem kiedyś pewnego traktatu, który został opublikowany. Nie powiem, kto go opublikował, ale nazywał się Cztery Duchowe Prawa i pokazywał obrazek, na którym z jednej strony była góra i tutaj był Bóg.
I won't, I won't mention who put it out, but anyway, it was called the Four Spiritual Laws. And one of the things that they described, they had a picture of like a mountain over here, and over here was God.
Z drugiej strony byłeś ty, a pomiędzy wami była olbrzymia przepaść i obrazek pokazywał twoje próby przeskoczenia tej przepaści i dostania się do Boga, ale niezależnie od tego, jak daleko skoczyłeś, nie byłeś w stanie się przedostać.
And then over here was you. And there was this huge gulf in between, and it showed attempts for you to try and bridge that gulf and get over to God, and regardless of how far you jumped or whatever, you couldn't reach it. You all fell short.
Nie spełniałeś oczekiwań.
Nobody could reach God on their own. That's true.
Nikt nie może samodzielnie dotrzeć do Boga.
But then they showed a cross that was put in this valley, and you could walk across this cross now, and you could reach God through Jesus.
To prawda. Ale potem pokazany był krzyż ustawiony w dolinie, po którym mogłeś przejść i dosięgnąć Boga przez Jezusa.
And so that was the point of the tract, was to lead people that you need Jesus, and now you're over here in union with God.
Celem tego traktatu było pokazanie ludziom, że potrzebują Jezusa, aby być w jedności z Bogiem. I to jest prawda. To wszystko jest dobre i używaliśmy tego traktatu, Cztery Duchowe Prawa, aby przyprowadzić ludzi do Pana.
And that's true. All of that's good. And we used to, used to use that tract, the Four Spiritual Laws, to lead people to the Lord. But after you get born again, you go to church and you find out that now unless you tithe, God's not gonna bless you.
Ale po narodzeniu się na nowo idziesz do kościoła i dowiadujesz się. Teraz, jeśli nie będziesz oddawał dziesięciny, Bóg nie będzie ci błogosławił.
You know what this does? It puts you back over here.
Wiesz, co to robi?
And now how do you get back in relationship with God?
To wraca cię tutaj i jak masz teraz wrócić do relacji z Bogiem, skoro przyszedłeś już do Jezusa?
'Cause you've already come to Jesus. You've already made Jesus your Lord, and that was the way over here to God.
Już uczyniłeś Jezusa swoim Panem i to była droga do Boga, ale teraz jeśli jesteś oddzielony, jeśli Bóg ci nie błogosławi, dopóki nie oddajesz dziesięciny, jeśli On ci nie błogosławi, dopóki nie modlisz się godzinę dziennie, jeśli On ci nie błogosławi, dopóki nie studiujesz Słowa, to jak masz teraz wrócić do Boga?
But now if you're separated, and if God won't bless you unless you tithe, if He won't bless you unless you pray an hour a day, if He won't bless you unless you study the Word, now how do you get back over here in God? And see, it, it makes this separation again. That is not what the gospel is presenting.
To powoduje ponowne oddzielenie. Nie to pokazuje Ewangelia.
This is saying that if God loved you so much that He died for you while you were yet a sinner, He loves you even more now.
Tutaj czytamy, że jeśli Bóg ukochał cię tak bardzo, że umarł za ciebie, gdy jeszcze byłeś grzesznikiem, to teraz kocha cię jeszcze bardziej.
It, you know, think about it this way.
Pomyśl o tym w taki sposób. Wielu z was nie pościło, nie modliło się, nie chodziło do kościoła, nie oddawało dziesięciny i nie żyło świętym życiem przed nowonarodzeniem.
Many of you had not been fasting and praying and going to church and paying your tithes and living holy before you got born again. Some of you might have come straight from committing adultery.
Niektórzy z was dopuścili się cudzołóstwa, byli pijakami, palaczami, robiliście różne rzeczy, a jednak przyjęliście najwspanialszy dar, jaki mogliście przyjąć, którym jest przebaczenie grzechów.
You might have been drunk. You might have been smoking, drinking, doing all these things. And yet you received the greatest gift that you could ever receive, which is forgiveness of sins. And so all of these terrible things that you had done, none of that could overcome what Jesus did.
Tak więc wszystkie te okropne rzeczy, które zrobiłeś, żadna z nich nie mogła pokonać tego, co zrobił Jezus.
You just received salvation as a gift.
Przyjąłeś zbawienie jako dar, ale przeciętny Kościół będzie nauczał, że teraz, skoro jesteś chrześcijaninem, lepiej żyj świętym życiem.
But the average church will teach that now that you're a Christian, man, you better be If you've got, if you had a fight with your wife on the way to church, that's the reason that God won't heal you.
Jeśli pokłóciłeś się z żoną w drodze do kościoła, Bóg cię nie uzdrowi, ponieważ w twoim życiu panuje niezgoda, nieprzebaczenie i tak dalej.
It's because you got strife in your life. You got unforgiveness, and on and on it goes.
A teraz pomyśl, to nie powstrzymało cię przed zbawieniem.
Now think about this. It didn't stop you from getting saved. Matter of fact, if you truly understood the gospel, and if a person came forward in one of my meetings and they said, well, I know I need to be saved.
Jeśli naprawdę zrozumiałeś Ewangelię i jeśli wyjdziesz do przodu na jednym z moich spotkań i powiesz, wiem, że potrzebuję zbawienia, jestem cudzołożnikiem i zasługuję na piekło, czy Bóg może mi wybaczyć?
I'm an adulterer, and I, I deserve to go to hell.
Powiedziałbym ci, to nie powstrzyma cię przed zbawieniem.
Could God forgive me? I would sit there and tell them, no, that won't stop you from being saved. You can receive forgiveness.
Możesz przyjąć przebaczenie, po prostu na to odpowiedz, ukurz się i przyjmij zbawienie.
You just respond, humble yourself and receive salvation. And you can get born again even though you were living in sin the night before.
Możesz narodzić się na nowo pomimo tego, że noc wcześniej żyłeś w grzechu. Ale teraz, skoro jesteś zbawiony, idź do kościoła, ale jeśli po drodze do kościoła pokłócisz się z żoną, to powstrzyma cię przed uzdrowieniem.
But now that you're saved, come to church and just have an argument with your wife on the way to church. And that's liable to keep you from being healed. That's liable to keep you from receiving because, man, you aren't perfect.
To powstrzyma cię przed przyjęciem, ponieważ nie jesteś doskonały, nie zrobiłeś czegoś dobrze.
You hadn't done something right. Can you see that that's a double standard? It's not what this is saying.
Czy widzisz, że jest to podwójny standard?
This is saying if God loved us so much that while we were a sinner, He died for us, how much more does He love us now?
Nie o tym tu czytamy. Tutaj czytamy, że jeśli Bóg ukochał nas tak bardzo, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, umarł za nas, to ileż bardziej kocha nas teraz?
In Colossians chapter two, verse six, this is a verse that God has really spoken to me, and I've used it thousands of times.
List do Kolosan dwa sześć to fragment, w którym Bóg naprawdę do mnie przemówił i używałem go tysiące razy.
It says, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him.
Czytamy tutaj, jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie.
That means that the same way you receive salvation is the same way you receive healing, prosperity, deliverance, joy, peace, direction, everything else.
To oznacza, że tak jak przyjąłeś zbawienie, tak samo przyjmujesz uzdrowienie, prosperowanie, uwolnienie, radość, pokój, kierunek i wszystko inne.
How did you receive salvation?
Jak przyjąłeś zbawienie?
We sang this song, just as I am, without one plea.
Śpiewaliśmy taką pieśń, taki jaki jestem, bez wytłumaczenia.
Our faith was totally in Jesus. And if somebody would have said, but you've committed adultery, that wouldn't keep you from being saved.
Nasza wiara była w całości w Jezusie i gdyby ktoś powiedział, przecież popełniłeś cudzołóstwo, to nie powstrzymywałoby cię przed zbawieniem.
That would, that would drive you even further. You'd say, that's the reason I need salvation. Oh, Jesus, forgive me.
To popchnęłoby cię nawet dalej, powiedziałbyś, właśnie dlatego potrzebuję zbawienia.
And you wouldn't let your sin stop you from believing and receiving salvation.
Jezu, przebacz mi. Nie pozwoliłbyś, żeby twój grzech powstrzymał cię przed wierzeniem i przyjęciem zbawienia.
But once you get born again, just have a little bit of an argument. Just don't read your daily Bible readings.
Ale kiedy narodzisz się na nowo, tylko posprzeczaj się z kimś.
Just don't do something right.
Nie czytaj codziennie Biblii, zrób coś źle, a Bóg pozwoli ci umrzeć na raka.
And now God's liable to let you die of cancer. He's liable to let your marriage fall apart.
Będzie odpowiedzialny za rozpad twojego małżeństwa, upadek firmy, będziesz bezdomny, ponieważ nie studiowałeś Biblii.
He's liable to let your business collapse and you be homeless because you haven't been studying the Bible.
Czy widzisz, że to nie jest to samo?
Can you see that that's not the same thing? Again, Colossians two six, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him.
List do Kolosan dwa sześć. Jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie. Mówimy ludziom, że zostają zbawieni z łaski, ale to przez uczynki i postępowanie utrzymują swoją relację z Bogiem.
We tell people that it's by grace you're saved, but it's by works and performance that you maintain your relationship with God.
To nie jest Ewangelia.
That is not the gospel. Now, I know some people are saying, so are you just saying that, man, we can go live any way we want to?
Wiem, że niektórzy powiedzą, chcesz powiedzieć, że możemy żyć jak chcemy?
If I can talk fast enough, I'm gonna eventually get into Romans chapter six, and that's exactly what Paul deals with.
Jeżeli będę mówić wystarczająco szybko, to w końcu dotrę do szóstego rozdziału listu do Rzymian, w którym Paweł dokładnie o tym mówi.
And that's a logical question.
I jest to logiczne pytanie, jeśli naprawdę zrozumiałeś Ewangelię, że zostałeś zbawiony z łaski, że nawet kiedy byłeś grzesznikiem, Bóg okazał ci swoją miłość, a teraz, kiedy narodziłeś się na nowo, On kocha cię jeszcze bardziej, nawet kiedy zgrzeszysz.
If you truly understand the gospel, that you got saved by grace, even when you are a sinner, God commended His love towards you. And now much more that you are born again, now He loves you even more when you sin. That leads to this question, can I just live in sin?
To prowadzi do tego pytania, czy mogę po prostu żyć w grzechu?
And Paul says, absolutely not.
Paweł powiedział, absolutnie nie, nie daj Boże.
God forbid. No, that's not what I'm saying. That's not what Paul said.
Ja tego nie powiedziałem.
That's not what I'm Saying. I will get to this and I will answer it.
Paweł tego nie powiedział, ja tego nie mówię. Dojdę do tego i odpowiem na to pytanie, ale zanim to zostawię, chcę dalej przeczytać list do Rzymian pięć i pokazać, że jeśli przyjąłeś zbawienie, doświadczenie narodzenia się na nowo jako dar łaski, powinieneś też przyjąć uzdrowienie jako dar łaski.
But before I leave this, I just want to continue reading Romans chapter five here and making this point, that if you accepted salvation, the initial born-again experience, as a gift of grace, then you ought to receive healing as a gift of grace. You ought to receive prosperity as a gift of grace.
Powinieneś przyjąć prosperowanie jako dar łaski.
You ought to receive joy, peace.
Powinieneś przyjąć radość, pokój. Wszystko, co Jezus robi, przychodzi w taki sam sposób jak nowonarodzenie.
Everything that Jesus does, it all, it comes the same way that you got born again. Again, Colossians two six, as you have therefore received Christ Jesus the Lord, so walk ye in Him.
List do Kolosan dwa sześć. Jak więc przyjęliście Pana Jezusa Chrystusa, tak w Nim chodźcie.
Man, that is powerful right there.
To jest tak potężne. Jeśli rozumiesz to, co mówię, to powinno odpowiedzieć na twoje pytania.
If you understand what I'm saying, this should be answering questions for you. It should be explaining to you why it was so easy to get born again.
To powinno wytłumaczyć ci, dlaczego tak łatwo było narodzić się na nowo, ale tak trudno jest przyjąć uzdrowienie, przyjąć radość.
And it's so hard to get healed. It's so hard to have joy.
Tak trudno jest usłyszeć Boży głos.
It's so hard to hear the voice of God. It's because you got saved by grace, but you are trying to receive from God now that you're a Christian by works.
Jest tak, ponieważ zostałeś zbawiony z łaski, ale teraz, gdy jesteś chrześcijaninem, starasz się przyjąć od Boga poprzez uczynki.
You need to go back and do the same thing that you used to receive salvation and just put your faith in what Jesus did for you and not try and be worthy and earn the blessing of God.
Musisz zawrócić i zrobić to samo, co zrobiłeś, kiedy przyjąłeś zbawienie i po prostu uwierzyć w to, co Jezus dla ciebie zrobił, a nie starać się być godnym i zasłużyć sobie na Boże błogosławieństwo.
In verse ten, it says, for if when we were enemies, we were reconciled to God by the death of His Son, not by your good works, not because you had made a bargain with God and promised you'd do this.
W wersecie dziesiątym czytamy: jeśli bowiem będąc nieprzyjaciółmi zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, a nie przez twoje dobre uczynki, nie dlatego, że targowałeś się z Bogiem i obiecałeś, że będziesz coś robił, zostałeś pojednany z Bogiem przez śmierć Jego Syna.
You were reconciled to God by the death of His Son. It was what Jesus did for you, not what you did for Him.
Chodzi o to, co Jezus zrobił dla ciebie, a nie o to, co ty zrobiłeś dla Niego.
Then it says, much more, being reconciled, we shall be saved by His life, not by your holiness.
Dalej czytamy, tym bardziej, będąc pojednani, będziemy ocaleni przez Jego życie.
You don't get saved by grace and then maintained by works.
Nie przez twoją świętość. Nie zostajesz zbawiony z łaski, a potem trwasz przez uczynki.
It's the same thing. It's putting faith in God's grace, not only for salvation, but for everything else in the Christian life.
Chodzi tutaj o to samo, o uwierzenie w Bożą łaskę, nie tylko do zbawienia, ale także do wszystkiego innego w chrześcijańskim życiu.
In verse eleven, and not only so, but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement.
Werset jedenasty. A nie tylko to, ale też chlubimy się Bogiem naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego teraz otrzymaliśmy pojednanie.
Man, the atonement is talking about the sacrifice of Jesus and everything He purchased, and it says we have now received it.
Pojednanie odnosi się do ofiary Jezusa i wszystkiego, co On nabył, i czytamy, że otrzymaliśmy to teraz.
The average Christian believes that it, no, it's pie in the sky, by and by.
Przeciętny chrześcijanin wierzy, że to wszystko dostaniemy dopiero w niebie, ale prawda jest taka, że możesz cieszyć się tym tu i teraz.
But the truth is, it's steak on the plate while you wait. Amen. You can have a victorious, joyful life right now.
Amen? Możesz mieć zwycięskie i radosne życie tu i teraz.
You don't have to wait to heaven.
Nie musisz czekać na niebo.
Heaven is gonna be a blast. I'm not trying to minimize it, but it's not just trudging through this world and suffering and barely limping into heaven.
Niebo będzie wystrzałowe, nie próbuję tego umniejszyć, ale nie chodzi o to, żeby na tym świecie się trudzić, cierpieć i ledwo dokuśtykać do nieba.
You can be more than conquerors. We have already received the atonement.
Możesz być więcej niż zwycięzcą. Już otrzymaliśmy pojednanie.
It's done, but you've got to start putting faith in what Jesus did and not faith in yourself in order to see that manifest in your life.
To już załatwione, ale musisz zacząć wierzyć w to, co zrobił Jezus, a nie wierzyć w samego siebie, aby móc zobaczyć, jak to manifestuje się w twoim życiu.
And boy, here's some verses that I've got an entire teaching on this.
Na podstawie tych wersetów mam całe nauczanie.
I think it's six teaching C Ds entitled The True Nature of God, and it, it just takes these verses right here and amplifies them.
Wydaje mi się, że jest to sześć płyt C D zatytułowanych Prawdziwa Natura Boga. To nauczanie bierze te wersety i je rozwija.
This is foundation.
To jest fundament.
I call it Christianity one oh one.
Nazywam to podstawowym chrześcijaństwem. To podstawa chrześcijaństwa wyjaśniająca surowość Starego Testamentu przez łaskę Nowego Testamentu, pokazująca ci w tym wszystkim prawdziwą naturę Boga.
It is basic Christianity explaining the harshness of the Old Testament with the grace of the New Testament and showing you what the true nature of God was through all of this.
So in verse twelve it says, wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned.
W wersecie dwunastym czytamy: dlatego tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przeszła śmierć, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
Did you know that this verse, again, I could spend an hour or two on this because this is contrary to what the average person believes, and even the average Christian does not believe this.
Mógłbym mówić o tym przez godzinę lub dwie, ponieważ jest to sprzeczne z tym, w co wierzy przeciętny człowiek, a nawet przeciętny chrześcijanin w to nie wierzy.
This is saying by one man sin entered the world and death passed upon all men through that one man.
Tutaj czytamy, że przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a śmierć przeszła na wszystkich ludzi z powodu tego jednego człowieka.
You know who that's talking about?
Wiesz, o kim jest tutaj mowa? O Adamie.
Adam.
Ty sam siebie nie uczyniłeś grzesznikiem.
You did not make yourself a sinner.
Urodziłeś się grzesznikiem.
You were born a sinner.
Twoje grzeszne uczynki i złe postępowanie nie zrobiły z ciebie grzesznika.
And your actions of sin, the things you did that were wrong, that's not what made you a sinner.
Grzeszyłeś, ponieważ taka była twoja natura.
You were, you committed those acts of sin because it was your nature to, to sin.
Urodziłeś się grzesznikiem. Tak jak mówiłem, mógłbym poświęcić temu wiele czasu.
You were born a sinner.
Staram się spieszyć, ale pozwól, że przeczytam kilka wersetów z listu do Efezjan dwa.
Like I said, I could spend a lot of time on this. I'm trying to hurry through it, but let me just turn over and read a couple of things out of Ephesians chapter two. In verse one it says, and you hath he quickened who were dead in trespasses and sins.
W pierwszym wersecie czytamy: i was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i w grzechach.
A lot of people think, no, I wasn't dead.
Wielu ludzi myśli: nie, nie byłem martwy, byłem tylko kulawy, zraniony, ale nie byłem taki zły jak inni.
I was just lame. I was just wounded, but I wasn't as bad as somebody else. No, we were all dead, separated from God through trespasses and sins.
Nie, wszyscy byliśmy martwi, oddzieleni od Boga przez upadki i grzechy.
In verse two, wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the <laughs> children of disobedience.
Werset drugi, w których niegdyś postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa.
Did you know that this is so offensive to people today?
Wiedziałeś, że jest to dla ludzi bardzo obraźliwe?
And they think, man, I didn't have a spirit. I wasn't demon-possessed.
Oni myślą, nie byłem opętany, nie działał we mnie diabeł, narodziłem się na nowo, ale nie byłem aż taki zły.
I didn't have the devil working in me. I just, you know, got born again, but I wasn't bad. This says that if a person isn't born again, you have a spirit of disobedience working on the inside of you.
Tutaj czytamy, że jeśli nie jesteś narodzony na nowo, masz ducha nieposłuszeństwa, który działa w twoim wnętrzu.
And in verse three it says, among whom we also all had our conversation in time past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others.
Werset trzeci. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Narodziłem się z naturą, która była oddzielona od Boga, z naturą diabła.
You were born with a nature that was separated from God, the nature of the devil.
Nie musisz uczyć rocznego dziecka bycia samolubnym, kłamania, bycia złośliwym.
You do not have to teach a one-year-old to be selfish, to lie, to, to be mean, to, you know, do all of these things.
Taka jest jego natura. Musimy uczyć nasze dzieci, że nie wolno im się tak zachowywać.
It's their nature. We've actually got to teach our children that no, you cannot act this way.
Jeśli zostawisz dziecko samo sobie, zapewniam cię, że zostanie złośliwą, zgorzkniałą, złą, samolubną osobą.
If you leave a child to themselves, I guarantee you they will be a mean, bitter, angry, selfish person.
One z natury nie są słodkie.
They aren't nature, they aren't sweet. We talk about how sweet they are, but again, if you really look underneath the surface, it, they have a nature that's of the devil.
Mówimy o tym, jakie są słodkie, ale kiedy naprawdę zajrzysz pod powierzchnię, ich natura pochodzi od diabła.
You are born with a sin nature, and we go astray from the womb, and we need to have our nature changed.
Rodzimy się z grzeszną naturą, błądzimy od narodzin i potrzebujemy zmiany naszej natury. O tym tutaj czytamy.
Przez Adama, przez jednego człowieka grzech wszedł na świat.
That's what this is talking about. Through Adam, through one man, sin entered into the world.
Urodziliśmy się grzesznikami i to nie nasze postępowanie uczyniło nas grzesznikami.
We were all born sinners, and it was not our actions that made us a sinner. We were born sinners, and we acted in sin because that was our nature.
Urodziliśmy się grzesznikami i postępowaliśmy w grzechu, ponieważ taka była nasza natura.
And we have to be born again and get a new nature.
Dlatego musimy narodzić się na nowo i dostać nową naturę.
And then it says in verse thirteen, this is a parenthetical phrase.
W wersecie trzynastym czytamy: grzech bowiem był na świecie aż do nadania prawa, ale grzechu się nie poczytuje, gdy nie ma prawa.
It says, for until the law, sin was in the world, but sin is not imputed when there is no law.
Mówię ci, pamiętam, gdzie byłem, kiedy Bóg mi pokazał ten werset i myślałem, co to znaczy, że grzechu się nie poczytuje, gdy nie ma prawa?
I tell you what, this verse, I remember where I was when God showed this to me, and I was thinking, what does this mean that sin isn't imputed when there is no law?
Nie chcę poświęcać temu całego swojego czasu.
Because see, I, and again, I don't want to spend my whole time.
Mam ponad sześć godzin, prawdopodobnie siedem lub osiem godzin nauczania, które zagłębia się w szczegóły,
I've got over six hours, probably seven or eight hours worth of teaching that goes into depth on this. But I was, I was taught that when Adam and Eve sinned, immediately God kicked them out of the garden because God was holy, man was unholy, there was a separation, and holy God could have nothing to do with unholy man.
ale nauczono mnie, że kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, Bóg natychmiast wyrzucił ich z ogrodu, ponieważ Bóg był święty, a człowiek nie. Nastąpiło oddzielenie, bo święty Bóg nie mógł mieć do czynienia z bezbożnym człowiekiem. Tutaj czytamy, że do nadania prawa, które było dwa tysiące lat po upadku Adama i Ewy, Bóg nie poczytywał ludziom ich grzechu.
And this is saying that no, until the law, that was two thousand years after the fall of Adam and Eve, God wasn't imputing man's sins unto them. The word impute means it's actually an accounting term that had to do with writing it on the books, re- recording a debt that you owed somebody.
Słowo poczytywać to termin z księgowości związany z pisaniem w księgach, zapisywaniem długów, które byłeś komuś winien.
And it's saying that God didn't record our sin against us.
Tutaj czytamy, że Bóg nie zapisał naszego grzechu przeciwko nam.
Today we could use things like a credit card to say that when you give a person a credit card, you don't actually pay for that thing the moment you give them the credit card, but that credit card has a metallic strip on it that has some information about you on there, and you get that debt imputed unto you.
Dzisiaj moglibyśmy użyć karty kredytowej do pokazania, że kiedy dajesz komuś kartę, tak naprawdę nie płacisz za daną rzecz w momencie, gdy ją dajesz. Ta karta ma metalowy pasek, na którym zapisane są twoje dane i ten dług zostaje ci przypisany. Jeszcze go nie spłaciłeś, zapisują go tylko w księgach.
It's not paid for yet, it's just put on the books. And then they send that bill to your credit card company, and your credit card company bills you.
Wtedy wysyłają ten rachunek do twojej firmy kredytowej, a ona wystawia ci rachunek.
If you think you paid for it because you said, hey, I've already given them my credit card.
Jeśli myślisz, że zapłaciłeś, ponieważ powiedziałeś, już dałem im moją kartę kredytową, za nic nie zapłaciłeś.
No, you didn't pay for it. You just had it imputed to you. And if you don't believe that, refuse to pay the statement that your credit card company sends you and see if they will think that you've already paid for it.
Zostało ci tylko przypisane. A jeśli w to nie wierzysz, odmów pokrycia rachunku, który wysłała ci firma i zobaczysz, czy oni też myślą, że już za to zapłaciłeś.
You don't pay for it when you use a credit card. You just get it imputed unto you. So this is saying that prior to the time that the law was given, God wasn't imputing, holding man's sins against them.
Nie płacisz za coś, kiedy używasz karty kredytowej. Zostaje ci to tylko przypisane. Tutaj czytamy, że w czasach przed nadaniem prawa Bóg nie poczytywał, nie trzymał grzechów przeciwko ludziom.
He wasn't recording it. He was dealing with people in mercy. But again, I thought that no, he immediately rejected Adam and Eve.
On ich nie zapisywał. On postępował z ludźmi w miłosierdziu, ale ja myślałem, nie, on natychmiast odrzucił Adama i Ewę.
But if you read, and, and again, I hadn't got time to teach this whole thing that's in this series that I've got entitled The Nature of God.
Ale jeśli będziesz czytał, nie mam czasu, żeby nauczać o tym, co jest w serii, którą nazwałem Prawdziwa Natura Boga.
But if you read Genesis chapter four, God was still walking and talking with men.
Ale jeśli przeczytasz Księgę Rodzaju cztery, Bóg nadal chodził i rozmawiał z ludźmi.
He gave them revelation. He did. He separated them from the tree of life because he didn't want them living forever in a fallen, corrupted body.
On dał im objawienie. On oddzielił ich od drzewa życia, ponieważ nie chciał, aby żyli wiecznie w upadłym, zepsutym ciele.
Think of what it would be like to be a thousand, two thousand years old and be deformed through sickness and disease and have pain and all of this.
Pomyśl, jakby to było mieć tysiąc, dwa tysiące lat, będąc zdeformowanym przez niedomaganie i choroby i cierpieć ból.
For the, the Lord had a better plan, that through Jesus we could be born again, and then we could go to heaven and receive a glorified body.
Pan miał lepszy plan, że dzięki Jezusowi będziemy mogli narodzić się na nowo i wtedy będziemy mogli pójść do nieba i przyjąć uwielbione ciało.
And the Lord did not want us living forever In a fallen state.
Pan nie chciał, abyśmy żyli wiecznie w upadłej postaci, dlatego oddzielił nas od tego drzewa nie za karę, ale przez miłosierdzie i miłość do nas.
So He separated us from the tree of life, not out of punishment, but out of mercy and love for us. And He was still merciful to people, but eventually men took God's lack of judgment upon our sins as approval and acceptance.
On w dalszym ciągu był miłosierny dla ludzi, ale w końcu człowiek potraktował brak Bożego Sądu nad grzechem jako przyzwolenie i akceptację.
And you can see this right in the fourth chapter of the book of Genesis, that Cain's great, great, great grandson, who was named Lamech, he killed a man in self-defense.
Możesz to zobaczyć w czwartym rozdziale Księgi Rodzaju. Pra, pra, prawnuczek Kaina, Lamech, zabił człowieka w samoobronie. I Bóg ochronił Kaina, który zabił swojego brata Abla, kładąc na nim znak, dzięki któremu jeśli ktoś zabiłby Kaina, Bóg pomściłby go siedmiokrotnie.
And God had protected Cain, who killed his brother Abel, and put a mark on him so that if anybody killed Cain, God would avenge him sevenfold.
Lamech zabił człowieka w samoobronie i powiedział: jeśli Bóg pomści Kaina siedmiokrotnie, to Lamecha pomści siedemdziesiąt siedem razy.
Well, Lamech killed a man in self-defense, and he came along and says, if God is going to avenge Cain sevenfold, he will avenge Lamech seventy and sevenfold, because he felt more justified in what he had done than what Cain was.
Czuł się bardziej usprawiedliwiony od Kaina, ale to, co było złe w tym myśleniu, to to, że Bóg tego nie powiedział.
But what was wrong with that thinking is God didn't say that.
On tylko tak przypuszczał.
He was just supposing this. He assumed that he was more justified, so God was gonna be for him.
Założył, że jest bardziej usprawiedliwiony, więc Bóg będzie trzymał jego stronę.
And so people got to where they would kill people.
I tak ludzie zaczęli zabijać ludzi.
They were living in adultery.
Żyli w cudzołóstwie, mieli wiele żon, robili różne rzeczy.
They were having multiple wives. They were on and on.
W końcu Bóg musiał dać prawo, ale nie dlatego, że chciał tego od początku.
And eventually, God had to give the law, not because that was his first thing.
Gdyby chciał zrobić to od razu, dałby prawo Adamowi i Ewie w ogrodzie Eden i zacząłby od początku.
If it would have been his first response, he would have given the law to Adam and Eve in the Garden of Eden and started from the beginning.
Ale nie, on czekał dwa tysiące lat, aby nadać prawo, ponieważ tak chciał rozprawić się z grzechem.
But no, he waited two thousand years to give the law because that was not his first way of dealing with sin. He wanted to deal with us in mercy and in grace.
On chciał postępować z nami w miłosierdziu i łasce, ale kiedy przyjęliśmy brak kary jako przyzwolenie, to nas zatwardziło na właściwe standardy dobra i zła i z tego powodu grzech niszczył ludzkość.
But when we took his lack of punishment as approval, and it just deadened us to a proper standard of right and wrong, and because of this, sin was destroying the human race.
Gdyby Bóg nie zrobił czegoś, żeby powstrzymać rozprzestrzenianie się grzechu oraz szatana, który przejmował kontrolę nad ludźmi przez ich grzechy, gdyby nie zrobił czegoś, aby okiełznać grzech na ziemi, nie pozostałaby dziewica, z której mógłby urodzić się Jezus.
If God hadn't have done something to hinder the spread of sin and Satan taking uh, control of people through their sins, if he hadn't have done something to restrain sin, there would not have been a virgin left on the earth for Jesus to have come through. That's how bad it was.
Tak źle to wyglądało.
And so eventually God gave the law, and the law did bring our conscience back to right.
W końcu Bóg dał prawo, które przywróciło nasze sumienie. Ono pokazało nam Boży standard dobra i zła, niezależnie od tego, co mówili ludzie.
It showed us what God's standard of right and wrong was, regardless of what man said. But it also condemned us.
Ale ono również nas potępiło.
It brought death, condemnation, and all of these negative effects.
Sprowadziło śmierć, potępienie i wszystkie negatywne skutki. Ono nie było Bożym pierwszym rozwiązaniem i kiedy przyszedł Jezus, celem prawa przestało być usprawiedliwienie.
And so it was not God's first method, and once Jesus came, now the law has ended for the purpose of justification.
Otrzymaliśmy usprawiedliwienie z wiary w Pana.
We receive justification by faith in the Lord.
List do Rzymian pięć jeden
Romans chapter five, verse one.
to jedyny sposób na posiadanie relacji z Bogiem.
It's the only, only way to have relationship with God. We access His grace through faith, Romans five two.
Mamy dostęp do Jego łaski przez wiarę. List do Rzymian pięć dwa.
And that's what this is talking about, that until the law, God was not imputing man's sins unto them.
Czytamy tutaj, że przed prawem Bóg nie poczytywał ludziom ich grzechów.
Man, I'm out of time again.
Znowu skończył mi się czas.
I'm talking as fast as I can, and I, there's just so rich things here that I can't cover all of it.
Mówię tak szybko, jak potrafię, ale jest tutaj tyle obfitych rzeczy, że nie potrafię powiedzieć o wszystkim.
I encourage you to please get these materials.
Zachęcam cię do nabycia tych materiałów. Ta książka zmienia życie, naprawdę.
This book is a life changer.
Ona przemieni twoje życie.
It really is. It would transform your life.
Jeśli to, co mówię, jest dla ciebie nowe, jeśli nie myślisz w ten sposób, to znaczy, że nie rozumiesz Ewangelii i o tym jest list do Rzymian.
If the things that I'm saying are new to you and it's not the way that you've been thinking, then you don't understand the gospel.
And that's what the book of Romans is all about.
Proszę nabądź tę książkę, mój komentarz, moje płyty C D i D V D.
Please get this book, my commentary, my C Ds, my D V Ds.
Mam podręcznik, który został specjalnie stworzony tak, abyś mógł uczyć innych ludzi i prowadzić studium biblijne na ten temat.
I've got a study guide that is specifically made so that you can teach other people and have a Bible study and do this.
To cię pobłogosławi, dlatego wysłuchaj lektora.
It'll bless you. So listen to our announcer. Please call or write today and join me again tomorrow as we continue the Gospel Truth.
Proszę zadzwoń lub napisz już dziś i dołącz do mnie jutro, gdy będziemy kontynuować program Prawda Ewangelii.